Do naszych eksperymentów potrzebny będzie chloran pięć potasu, który stopimy w probówkach.
Nogi urwał. Nie, dwóch nie włożyłem. Blisko robaczki.
Próbuję uciec.
Czemu wszyscy
Jo, Iron Man.
Czemu przestaniesz taki
Chloran pięć potasu topi się w temperaturze trzystu sześćdziesięciu ośmiu stopni Celsjusza, a w temperaturze czterystu stopni Celsjusza rozkłada się zgodnie z równaniem. Jest to reakcja dysproporcjonowania, ponieważ chlor ze stopnia utlenienia plus pięć przechodzi na stopień utlenienia minus jeden oraz plus siedem. Stopień utlenienia minus jeden chlor ma w chlorku potasu, a stopień utlenienia plus siedem ma w chloranie siedem potasu. Kluczowe znaczenie ma tutaj właśnie chloran siedem potasu, który reaguje z glukozą zawartą w żelkach i drażetkach. W temperaturze pięciuset stopni Celsjusza chloran siedem potasu ulega dalszemu rozkładowi według równania. Powstający tlen powoduje powstawanie błysków i jasnego płomienia w reakcji z glukozą. Analogicznie możemy też zapisać równania dla sacharozy, która też może być składnikiem żelków i drażetek, a zwana jest popularnie cukrem. Zaobserwowaliśmy również osadzanie się czarnego nalotu na ściankach probówek. Jest to węgiel, który powstał z rozkładu glukozy i sacharozy. Oczywiście, że można napisać więcej równań reakcji ze wszystkimi składnikami żelków i drażetek, ale ja ograniczyłem się tylko do glukozy i sacharozy. Podsumowując, chloran pięć potasu, a właściwie chloran siedem potasu, burzliwie reaguje ze składnikami żelek i drażetek, a głównymi produktami reakcji są tlenek węgla cztery, para wodna i chlorek potasu. W śladowych ilościach powstaje węgiel, a pośrednim produktem jest tlen, który jednak bierze udział w reakcjach gwałtownego spalania.